Witajcie. Dzisiaj chciałem pokazać Wam ceny w lokalnym wietnamskim sklepie, żebyście też wiedzieli, jak ceny różnią się w sklepach od tych, które są gdzieś przy głównych plażach, promenadach czy w miejscach turystycznych. Spójrzcie na półki, będziecie mogli sobie też to wideo zastopować i przyjrzeć się dokładnie cenom, jeżeli jakiś konkretny produkt Was interesuje. Natomiast ja postaram mniej więcej pokazać Wam jakieś takie wybrane produkty z danej kategorii. Więc widzieliście na górze ciasteczka podobne do Oreo, to jest cena złoty 20. Tutaj widzicie jakieś herbaty, to jest mniej więcej 2,80, no 3 złote około. Przejdźmy odrobinkę dalej. Zobaczymy teraz może na półkę z jakimiś właśnie słodyczami, drażetkami, co tutaj mamy. No i widzicie tutaj po 60 groszy jakieś cukierki, drażetki, złoty 20, wodę tutaj już bardziej pod 2 złote. No natomiast no wciąż to są bardzo tanie ceny. No widzicie Kopiko, tam złoty 80, niecałe 2 złote. Skittlesy były tak samo, chyba 2,50. Szczoteczki Colgate około 7-8 zł. Idziemy dalej. Pasty, no to około 4 zł. Widzę Colgate, no to tam około 5 zł. 4, 5, tutaj Colgate 6 zł. Czy nawet 7 troszeczkę, no to w zależności jak ten kurs przeliczacie, to możecie sobie wszystko posprawdzać, bo widzicie, ceny są w wietnamskich dongach, więc jeżeli to zastopujecie, to możecie to łatwo później przeliczać na złotówki. Ja tak szybko teraz mówię, a z pamięci, żebyście po prostu mieli jakąś orientację. No widzicie Pepsi w takiej małej półce, no to tak samo tam złoty 20, jakieś Sprite'y inne nawet taniej były, poniżej złotówki. No takie mniej więcej ceny. Piwo Budweiser też niecałe złoty 82 złote pewnie, więc bardzo, bardzo tanio. No, proszki możecie porównać też na polskich półkach. Ariel około 6, około no 5 zł. Co tutaj dalej mamy? Zaraz może jeszcze podejdę do jakichś właśnie budek z lodami. No to też lody widzicie po złotówkę. Lody po złotówkę. Warzywa, jakieś winogrona, około 4-5 zł.
Banany 3 zł za takie opakowanie, jabłka też około 3-4 zł, 3 czy 4. Winogrona takie opakowanie, tam 2,50, 2,80.
Jakbym się mylił w przeliczeniach, to piszcie w komentarzach.
Pomidory tak samo, z 2 zł. Co tu jeszcze mamy? O, chleb. Chleb może zobaczymy. Te chleb też tutaj ten najtańszy złotówkę, później pod 2 złote. No i jajka 3-4 złote.
Mam nadzieję, że to dla Was ciekawe, żeby zobaczyć te różnice. Trzymajcie się, cześć!